Kilka dni temu ukazały się nowe materiały od CD Projektu i Epica odnośnie Unreal Engine i Wiedźmina 4. Cały internet oszalał, u graczy rośnie hype, a co niektórzy zapowiadają już downgrade. Niektóre growe serwisy zapowiadają nawet, że będzie z czego rozliczać CD Projekt w przyszłości. To nie jest gameplay z Wiedźmina, to nie jest demo z Wiedźmina.
Witcher. She explores the world and hunts those monsters
To jest pokaz technologiczny możliwości silnika Unreal Engine z wykorzystaniem assetów z Wiedźmina 4.
region we are going is called Kovir, and you'll get to explore it in game.
Epic we współpracy z CD Projekt Red pokazali nam nowe możliwości Unreal Engine, nowe technologie, które być może zostaną wykorzystane w Wiedźminie 4.
Right now, she is investigating the monster. After gathering new clues, she's heading back to nearby village.
Nie będę tutaj omawiać tego dema, bo zrobiło to już wielu innych YouTube'owych twórców, mniej lub bardziej profesjonalnie.
All right, everyone, meet Kelpie!
Jednak chciałbym tutaj porozmawiać o kilku rzeczach. Mam na myśli technologię metahuman i mass entity, które służą do obsługi dynamicznych tłumów, aby jak najlepiej odzwierciedlić rzeczywistość w grach.
So just like Geralt here is her own loyal companion.
Rozmawiamy również o hypie, hejcie i szale, który ogarnął nagle internet i czy na podstawie przeszłości jesteśmy w stanie wyciągnąć lekcje na przyszłość.
This new track is like you're gonna explore the world on horseback, riding this seamless, natural. Yeah, and to support that, we're introducing multi-character motion mapping in Unreal.
Zacznijmy może od tego, co widać na pierwszy rzut oka. Grafika. Jest świetna, ale osobiście nie wiem, czym ludzie się zachwycają.
So Ciri and Kelpie, they're perfectly synchronized when mounted for any angle and speed.
Nie ma tutaj jakiejś wielkiej rewolucji. Gry już od paru lat wyglądają pięknie, ta gra również jest piękna, tak jak wiele innych świetnie wyglądających obecnie gier.
And we also support in-motion movement so the whole environment feels realistic and grounded.
Co prawda nie każda jest open worldem na silniku Unreal Engine, więc tutaj przed CD Projekt niemałe wyzwanie, aby to płynnie działało.
And we also some really nice improvements to our Unreal Chaos Flesh Solver. And use machine learning deformations, so you've got realistic muscles moving and stretching up Kelpie's skin without compromising the performance.
Ale do czego zmierzam? Pojawiły się liczne komentarze w internecie, że na 100% pojawi się graficzny downgrade, że gra nie będzie tak wyglądać na premierę. No oczywiście może tak być, ale nie można tego stwierdzić na 100%.
Let's leave Ciri behind for a second and hop on the world itself.
Ja osobiście nie spodziewam się wielkiego albo jakiegokolwiek downgrade'u, jak wielu z Was to przewiduje.
So much of the Witcher world is natural, organic, especially Kovir with its dense forest wild nature.
Na ten czas powoli dochodzimy do momentu, gdy nie ma już wielkich rewolucji graficznych w grach.
Yeah, and wild nature is art. And with Nanite geometry, we free artists from so many limiting constraints.
I tutaj to, co widzimy, również nie jest żadną rewolucją.
But we want until everything we do in Unreal has that same spirit of freedom.
Każda gra już wygląda filmowo i realistycznie.
There's always more work to do, and foliage is a huge piece of that puzzle.
Warto tu wspomnieć, że Wiedźmin 3 zaliczył taki downgrade graficzny na premierę względem wczesnych pokazów.
So we are excited to introduce Nanite Foliage.
Ale nie wiem, czy pamiętacie, Cyberpunk takiego downgrade'u graficznego nie uświadczył.
And in order to achieve gorgeous foliage density everywhere, while still being memory efficient, fast to render, we built a new idea into Instead of the same car approach we've been using for the past 20 years, artists should be free to take a nanite approach to foliage, modeling every single leaf and pine needle.
Tam wersja Retail z 2020 wyglądała lepiej niż z demo z 2018 roku. Mówię oczywiście o wersji PC, a nie o najsłabszych konsolach. Oczywiście tego braku downgrade'u nie pamiętamy, ponieważ grafikę przyćmiły inne poważne błędy graficzne i techniczne na premierę gry. Ja należę do chyba nielicznego grona graczy, których już nie interesuje grafika w grach, a od paru lat w zasadzie już w ogóle nie zwracam na nią uwagi.
And the old LOD tricks of the past, they needed a And in their place, it's a new adaptive voxel representation And now, volumetric, fully 3D, and super fast.
Ważniejszy dla mnie jest gameplay, imersja i płynność niż wodorotryski, które jestem w stanie dostrzec tylko gdy zatrzymam obraz, ustawię screena obok siebie i powiększę go lupą.
And these dense clusters of triangles create these cubes, which the distance no larger than a pixel, and they react to the changing light of our dynamic sun and our shadows.
Wtedy może zauważę różnicę. Warto pamiętać, że po feralnej premierze Cyberpunka Redzi zmienili swoje podejście do tworzenia gier.
They allow artists to whatever amount of foliage they need to achieve their vision without compromise.
Na ten moment projektują grę w taki sposób, aby na każdym etapie produkcji gra była grywalna i zoptymalizowana wydajnościowo.
And no compromise means how ambitious we are when it comes to bringing our vision to life incredible visuals. More than that, together with Epic, we created faster way to our world.
Dotychczas było tak, że optymalizacją zajmowali się zawsze na końcu.
We can now bring in more more things for a seamless experience as we fly down catch up with Ciri.
Więc jest możliwość, że to, co widzimy, to prawdziwe 60 FPS-ów na standardowym PlayStation 5, nawet jeśli jest to skalowane. Więc jeśli chodzi o grafikę, to ciężko już wymyśleć coś nowego i czymś zaskoczyć w tym obszarze. Myślę, że zbliżamy się do czasów, gdzie deweloperzy powinni w końcu postawić na coś innego. I tu właśnie przechodzimy do technologii MetaHuman i Mass Entity.
Welcome to Holgest. So Holgest is a port town, a hub for fishing, trade, and mining.
Na pierwszy rzut oka wygląda świetnie. Od samego wejścia do wioski jesteśmy oblegani przez ludzi i ich różne zachowania.
It's one of those places where you can meet overhear gossip from other locals.
Wspomnieć trzeba, że triggerem tych działań jest najprawdopodobniej kamera, to znaczy tłum NPC wykonują jakieś określone działania wtedy, gdy są w naszym polu widzenia i w zależności od odległości te animacje są mniej lub bardziej szczegółowe.
Also, where Ciri and her caravan. Let's leave so we don't hear this marketplace and food. So excited we can finally show you some of this.
Czyli jeżeli postać jest w oddali, to jej animacje są ubogie, ten NPC powiedzmy sobie idzie drogą albo stoi, a dopiero gdy się do niego zbliżymy, bliżej podejdziemy, to triggeruje się inna animacja, bardziej szczegółowa.
Let's see what Holgest has to
I o ile za pierwszym razem robi to wrażenie, to trzeba tutaj postawić kilka pytań. Czy będzie to w miarę losowe, czy znowu będzie się to powtarzać za każdym razem, jak przechodzimy tą samą drogą? Wiecie, w Wiedźminie było tak, że jak wchodziliśmy do jakiejś wioski określoną bramą, mostem, to raz za razem widzieliśmy tego samego chłopca, który tam robił określoną czynność i mówił tą samą rzecz.
Guys, notice how responsive the world is. Character actions directly affect what happens around you. Sometimes even chain reaction.
Wiecie, fajnie wygląda, jak jakiś NPC wylewa coś do wody, gdy na widok Wiedźmina strażnik pluje nam pod nogi, ktoś pracuje na drabinie, jak karczmarz wywala klienta do kałuży.
Everything is working.
No ale jeśli będzie się to powtarzać w kółko każdego dnia o 12, to od razu zepsuje to imersję.
Even this poor gentleman being thrown by an angry That's
Czy ten wieśniak, który przewozi wozem beczki, robi to codziennie? Jest to jego syzyfowa praca? To znaczy, czy beczek ubywa z miejsca, z którego je bierze i przybywa tam, gdzie je odkłada?
what happens when you cheat at
Mnie interesuje przesuwanie granic imersji, rzeczywistości i narracji w grach, bo widzicie, w demie nie ma śladów wozu. Chłop się wytarzał w kałuży, a ubrania ma czyste. Albo czy na początek dnia sprzedawca będzie miał dużo ryb, a na wieczór mało? Czy kolejnego dnia jego stoisko będzie wyglądać tak samo, czy ułożenie ryb się zmieni? Czy te kry na rzece będą raz większe, raz mniejsze? Czy rzeka będzie zamarzać i na odwrót? Czy będę mógł tam wrzucić petardę i ona rozsadzi te kry?
Takie rzeczy tworzą właśnie imersję i odbiór świata, a nie podkręcona grafika, gdzie oko już różnicy nie dostrzega. Można by długo wymieniać, ale wiecie, o co mi chodzi. Żyjący świat to żyjący świat. Muszą zachodzić w nim jakieś zmiany. Takich zmian nie było na przykład w Cyberpunku. Świat był w zasadzie statyczny. Być może Redzi mieli większą wizję, ale nie zdołali jej spełnić. Od lat CD Projekt zapowiada, że chce tworzyć jak najbardziej realistyczny świat i przesuwać granice. I poniekąd im się to udaje, ale myślę, że szczyt jeszcze wysoko. Już w Wiedźminie 2 pokazali, że chcą coś takiego robić. Nie wiem, czy pamiętacie Flotsam, w zależności od naszych decyzji to miasteczko troszkę się zmieniało. A już w takim Wiedźminie 3, na przykład wioska z początku gry, do której trafiamy, podążając za dzikim gonem, była zamrożona do samego końca, a przecież pogoda była ładna, było ciepło, więc powinien ten śnieg stopnieć. Samych jako takich zmian w żyjącym świecie nie było zbyt wiele, no bo nie liczę tutaj tych questów, w których wybijaliśmy potwory, jakieś siedlisko i ludzie się tam osiedlali. No nie o to w tym chodzi. Prawdziwie żyjący świat bardzo ciężko jest zaprojektować, bo to nie mogą być z góry określone skrypty, to muszą być zaprogramowane jednostki, które wiedzą, po co istnieją w tej grze, jakie jest ich zachowanie, co mogą, a czego nie, jak mają się w danej sytuacji zachować.
While the city decides what to do about convergence, character technology that powers the Sparkle They're only missing models.
Takich działań musi być wiele, bo jeśli każdego dnia w południe te sceny mają się powtarzać, to po co mi te interakcje?
They're selling their wares to customers.
To nie zbuduje poczucia żyjącego świata. Być może zapowiadana od lat rewolucja AI trochę tutaj pomoże. No kto wie. Taki cyberpunk był świetny, dopóki się nie zatrzymamy i nie zaczniemy przyglądać się i próbować zrobić coś innego. Na przykład zatrzymać ruch uliczny, obalić jakieś drzewo czy murek, usiąść przy barze.
And there is wait, there is installed. Metahuman tools, improved Unreal Smart Objects, kiosks, and more.
W cyberpunku codziennie, gdy wychodzimy z mieszkania, widzimy te same osoby i odpalają się te same teksty od początku do końca gry.
Yeah, and all of this exists to make sure that between Ciri
Gdy zaczynamy się temu przyglądać, to wtedy się okazuje, że ten świat nie żyje na swój sposób, tylko jest jednym wielkim, zapętlonym skryptem.
Yeah, and those AI app, it's not just about fidelity, right? But also authenticity.
Pożyjemy, zobaczymy. Trzymam kciuki za Redów.
It should react to changes in the world.
Chciałbym, żeby spełnili swoje wizje, bo kto jak nie oni.
But preserving pillar isn't
Obecnie wiele studiów klepie gry po prostu od premiery do premiery i tyle. Hajs się musi zgadzać.
Let's have that conversation in the circus.
Nie chcę tutaj tłumaczyć CD Projekt, ale chcę wspomnieć o kilku faktach. Ich gry są wspaniałe i za każdym razem przesuwają granice i wyznaczają nowy kierunek branży.
But performance deserves a Let's crank it up.
Fakt jest taki, że zawalili premierę Cyberpunka, no ale warto sobie wspomnieć, że tamten czas był dla nich ciężki, tak jak dla każdego z nas. To był środek pandemii, zmieniali tryb pracy na całkowicie zdalny, no i nie udźwignęli tego.
So you are seeing tons of optimizations here to many of Unreal systems, including an entirely new Unreal animation allowing us to fit easily in our
Ale trzeba przyznać, posypali głowę popiołem, przeprosili, Cyberpunka naprawili, mało tego, dowieźli świetny dodatek bez większych problemów.
just in But also to center on the game forever.
CD Projekt to nie Ubisoft albo Bethesda, która oszukuje graczy od lat.
Over 300 animated skeletal creatures roaming about the business.
Co prawda nadszarpnęli naszą cierpliwość i szacunek raz, w dodatku przeprosili i od tamtej pory udowadniają, że chcą nasze zaufanie odzyskać.
And the whole point is to leave breathing room for developers to introduce the gameplay and the systems that expect, empowering you to help the world come to life without Unreal standing in your way.
Nie hejtujmy ich w nieskończoność za to, tam pracują świetni ludzie, którzy po prostu na to nie zasługują. Każda ich kolejna gra przekracza granice i wyznacza nowe trendy w branży.
You are right. That's the world RPG that we are making. But before we wrap up, how about one final check-in with Ciri?
Nawet najwięksi biorą z nich przykład i próbują za nimi nadążyć. To jest takie nasze małe dobro narodowe, które próbuje z molochami walczyć na arenie światowej, walczyć z najlepszymi.
We are making this game the most immersive and ambitious open world Witcher game ever.
Bądźmy z nich dumni, bo naprawdę robią świetną robotę, a dzięki nim polska marka jest rozpoznawalna na całym świecie.
And we are making this a reality thanks to our work on Unreal with the Epic Games.
Chciałem jeszcze tu wspomnieć, abyśmy zachowali zdrowy rozsądek i spokój.
I think what we are doing together is going to bring in a new generation of open world RPGs, and I'm so proud of what we've accomplished so far.
Nie zachowujmy się jak ludzie, którzy mają krótką pamięć i co parę lat wierzymy w słowa polityków, którzy obiecują wszystko, a później śmieją nam się w twarz, a spolaryzowane społeczeństwo raz za razem daje się oszukać i wini każdego za zaistniałą sytuację.
We are too. So we're almost done. Talk small bit
CD Projekt nic nikomu nie obiecał, pokazując ten film.
First look at Lamentis.
To był pokaz technologii Unreal Engine, nie Wiedźmina. To nie było pokazanie tego, co w Wiedźminie się pokaże i jak będzie wyglądać. Więc nie nakręcajmy hype'u, dajmy im spokoju pracować, wydadzą grę wtedy, kiedy będzie gotowa, mam taką nadzieję. Niech udowodnią tą grą, że są warci naszego szacunku i naszych pieniędzy. Tak więc wstrzymajcie konie. Jeżeli wy się nakręcicie, a później zawiedziecie, to będzie to tylko i wyłącznie wasza wina. Każdy z nas odpowiada za swoje emocje. Myślcie trzeźwo, kierujcie się rozumem, a nie emocjami. Nieważne, co oni nam pokażą, ważne jest, jak my to odbieramy. I pamiętajcie, no pre-order. Lepiej poczekać kilka dni po premierze, obejrzeć kilka gameplayów i tak dalej, albo w ogóle poczekać kilka miesięcy, może rok, gra stanieje o połowę i jeśli będzie naprawiona w dobrym stanie technicznym, wtedy sobie spokojnie kupić i pograć. Trzymajcie się, cześć. Swoją drogą, zauważyliście, jak ten mały szkrab zajumał sakiewkę kolesiowi?